Cześć, witam Was gorąco w ten deszczowy i brzydki dzień. Postanowiłam dzisiaj przyjść z projektem denko, ponieważ szybciej wróciłam do domu i akurat mam troszkę czasu, a jeszcze jest jasno na dworze. Filmik pewnie jest szary, dlatego że ogólnie jest straszna szaruga za oknem, ale i tak postanowiłam go nagrać. Jak widzicie, jestem ruda, jestem ruda chyba od czterech czy pięciu dni. Po prostu to jest szamponetka i musiałam się przebrać za małą mi. Także to jest słowem wstępu, a teraz przechodzimy do projektu denko i tutaj mam troszeczkę kolorówki i mam troszeczkę z pielęgnacji, więc może zacznę od największego bubla, czyli od maszynek do golenia Wilkinson Sword. Straszne są, nie polecam, one były tanie, bo to jest chyba piętnaście sztuk w opakowaniu, ale w ogóle się zacinają po jednym użyciu i bye bye. Także po prostu tragedia. Już skończę lada dzień, właściwie dzisiaj. Be Beauty, płyn micelarny, bardzo fajny jest, opłaca się go kupić w takim dużym opakowaniu i mimo że to ja nie jestem jakąś wielką fanką tych płynów, bo wolę jednak na przykład Bourjois, to jednak i tak za tę cenę to to wygrywa, no kurczę, czterysta mililitrów za siedem złotych, to aż żałuję, że nie kupiłam teraz, chyba na walentynki też były te duże butle i właśnie szkoda, że sobie nie kupiłam. Odżywka do włosów Nivea Long Repair. Bardzo zachwalana odżywka, chyba najlepsza z Nivei, chociaż w sumie wam powiem, że ja tam nie testowałam za dużo, bo ogólnie nie przepadam za takimi typowymi drogeryjnymi um, odżywkami, typu właśnie jakaś Nivea, Pantene czy coś takiego, ale akurat tę kupiłam, bo była w Biedronce w promocji i powiem wam, że naprawdę jest fajna, jeżeli wasze włosy lubią silikony, to jest rewelacyjna. A ja jej, ja jej używałam właśnie na zimę, dlatego ją też kupiłam. Moje włosy jakoś za silikonami nie przepadają, ale jak tam dostaną je od czasu do czasu, to jest ok. I właśnie tak jej używałam od czasu do czasu. Nie tak, nie, nie tak stale, że mycie po myciu, po prostu ta odżywka w ruch. Ona u mnie stała kilka miesięcy i dlatego właśnie, yy, dlatego właśnie, że moje włosy nie przepadają super za silikonami. Ale ogólnie, jeżeli wasze włosy je lubią, to naprawdę polecam i myślę, że wrócę do, do tej odżywki na pewno jakoś tak na jesień, na zimę, na okres, kiedy właśnie włosy potrzebują zabezpieczenia od silikonów. Fitomed żel do higieny intymnej. Miesiąc temu Wam pokazywałam żel po prostu pod prysznic z tej serii. Ten jest bardzo podobny żel, po prostu łagodny, taki delikatny zapach, taki no neutralny, ziołowy. S L S w połowie składu, więc ogólnie jest całkiem, całkiem spoko i też nie wysusza skóry, tylko właśnie tak może lekką taką warstewkę nawilżającą zostawia. La Roche-Posay jest to woda termalna. Ja ogólnie wody termalnej używam mało, po prostu czasami rano jako toniku, żeby sobie twarz odświeżyć. I też czasami, kiedy coś mnie podrażni, na przykład jakaś tam maseczka czy, czy coś niefajnego, i wtedy sobie takich wód używam i można czasami sobie u mnie w projekcie denko zobaczyć, ale też jakoś się nie zachwycam tym bardzo, ale fajnie mieć.
Yves Rocher Mascara. To jest Lash Plank Pink Mascara i po prostu powiem Wam, że jest super. Ja ją dostałam w paczce od jednej blogerki, bo akurat chciałam jej wysłać taką wielką paczkę i ta szczoteczka jest w sumie, nie wiem jak Wam powiedzieć, no ona jest taka bardzo, bardzo gęste włosie ma i ona rewelacyjnie wyczesuje rzęsy, one wyglądają świetnie po prostu, pięknie pogrubia, pięknie rozdziela i tak fajne firanki się tworzą na rzęsach i kiedy będę mieć możliwość, to kupię sobie na pewno tę maskarę, bo była świetna i bardzo mi się podobało, podobała i po prostu szkoda, że już tak długo ją miałam i już wypadałoby ją wyrzucić po prostu. Wyrzucam też ten mój korektor z Bell, który też już miałam strasznie długo. To był Perfect Cover i nie był zły, ale już nie wrócę do niego. Teraz wolę chyba troszeczkę inną półkę cenową i wolałabym sobie coś innego kupić na jego miejsce. Sobie też zrobiłam mieszankę kilku podkładów, które mi się kończą, więc tutaj w denku też zobaczycie dwa podkłady, które do tej mieszanki dorzuciłam. I tutaj mam Bell Long Lasting Super Cover i powiem tak. Kryje bardzo ładnie, trzyma się bardzo długo, ale strasznie wysusza skórę. I kiedy ja mam skórę tłustą, która się naprawdę bardzo szybko przetłuszcza i potrafi być naprawdę super tłusta, to ja nie wiem, jakby osoby ze suchą skórą ten produkt przeżyły, ponieważ on u mnie przez kilka godzin na twarzy tak potrafił wysuszyć, że masakra. Ale ogólnie no nie był zły, jeżeli biorąc pod uwagę inne jego właściwości. A drugi to jest Wibo Matching Foundation i to jest taki po prostu podkład, po prostu wyrównu, wyrównujący koloryt skóry, mimo że nie kryje całkiem, znaczy nie kryje źle, kryje całkiem zaskakująco dobrze jak na taki Wibo. Nie jest to podkład ani matujący, ani rozświetlający, po prostu sobie taki jest i jest całkiem lekki i on jest o tyle fajny, że można go sobie spokojnie właśnie tak na lato używać, tylko że kolor nie jest najjaśniejszy, więc to jest taki już dla osób troszeczkę bardziej opalonych. Tutaj Wam jeszcze może coś pokażę, że on nie jest taki jasny. Trzeba go, trzeba do niego być troszeczkę opalonym, żeby móc go używać. Ale ogólnie jest zaskakująco spoko jak na Wibo. Cukrowy peeling do ciała to jest Organic. Ja go miałam strasznie długo, bo go strasznie długo też używałam i używałam go tylko od czasu do czasu. Pachniał jak Chocapic, Chocapic. Dzisiaj nie mogę się wysłowić, przepraszam. Po prostu pachniał jak Chocapic, był taki słodki. I jeżeli chodzi o peelingowanie, to może jakoś bez większych rewelacji, ale nie wysuszał skóry i po prostu ta skóra była taka nawilżona po nim. No i tutaj ma nawet olej sojowy na drugim miejscu, więc pewnie to jest jego zasługa. No i całkiem fajny był, także mogę polecić. Balea krem do stóp z mocznikiem. Powiem Wam tak, na początku byłam z niego całkiem zadowolona, fajnie nawilżał, wszystko spoko. Ale potem, kiedy zaczęłam go używać po jakimś czasie, to wydaje mi się, że zaczął wysuszać skórę, więc trochę tak bez sensu i stwierdziłam, że go nie lubię, więc już do niego nie wrócę.
Olejek The Secret Soap Store. E, czekoladowy do masażu ogólnie. On ma całkiem ładny skład, właśnie ma na pierwszym miejscu olej sojowy, tam olejek awokado, olejek jojoba, makadamia, jakiś tam jeszcze oliwa jest z oliwek. Więc tutaj ogólnie skład jest całkiem ładny. Ten zapach akurat nie jest do końca mój, chociaż wiem, że na przykład ja zaniosłam na... Mm, kiedy mieliśmy zajęcia z masażu twarzy, to właśnie wzięłam ten olejek i dziewczyny się zachwycały tym zapachem. Dla mnie on nie jest jakiś porywający, ale to też zależy od waszego gustu. Jeszcze mam miętę z tej serii i mięta jest o wiele lepsza, ale ten olejek ogólnie sam sobie bardzo fajny, sto mililitrów, całkiem wydajny i też fajnie nawilża i ma dobry skład. Tutaj w sumie nie wiem, po co wam to pokazuję, bo to jest Fiti, jakaś sól do kąpieli, ale użyłam jej tylko raz końcówki, bo resztę zużył mój wujek. I tylko sobie raz zrobiłam kąpiel stóp w tej soli, no i tyle, zwykła sól jakaś taka tania. I ostatnia rzecz to będzie duża paka, czyli e, znana wszędzie maska Kallos e, mleczna i miałam ją przez rok, prawie rok, tam chyba jedenaście miesięcy z kawałkiem. I ja bardzo tę maskę lubię, tym bardziej, że ona kosztuje dwanaście złotych, no to bez przesady litr maski za dwanaście złotych. E, nie używałam też jej często, tylko ona sobie tak stała w łazience, jak miałam ochotę, to sobie jej użyłam. E, kiedy moje włosy tak, kiedy one już są takie, wydają się takie suche i w ogóle bez życia, to wtedy sobie sięgam po takie proteiny. Tutaj tych protein chyba nie ma jakoś super dużo, ale, ale i tak ona im pomaga i włosy są takie fajne, sypkie i mięsiste, więc yy, dlatego sobie do niej pewnie w przyszłości wrócę, no i mogę powiedzieć, że ją lubię. No dobra, to jest cały projekt Denko. W tym miesiącu nie ma dużo rzeczy, ale w sumie też jakoś się nie starałam, żeby tego dużo nazbierać. Mam nadzieję, że w kwietniu wyjdzie lepiej. No i pozdrawiam Was gorąco i trzymajcie się, pa pa.